Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Szczęść Boże, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w drugim dniu naszej przygody. Rozpoczęliśmy wczoraj, wierzę głęboko, że zostałeś wprowadzony przez Ducha Świętego w ten cudowny taniec, w to przygotowywanie się do oddania się całkowitego, nie połowicznego, nie częściowego, ale naprawdę całkowitego oddania się w duchową niewolę Maryi. Wszystko Jezusowi przez Maryję. To jest nasza przygoda. Wierzę głęboko, że Duch Święty poprowadził Cię wczoraj tak, jak chciał i Ty pozwoliłeś się poprowadzić, że ten najcudowniejszy tancerz, którym Duch Święty jest, wprowadził Cię, nauczył Cię pierwszych kroków. Dzisiaj kolejny dzień, kolejny czas, aby potańczyć z Duchem Świętym. Na tym polega taniec. My się uczymy kroków, krok po kroku, te kroki doskonalimy. Uczymy się tańczyć, to znaczy uczymy się sztuki łączenia kroków, bo nie chodzi o to, że dzisiaj masz zapomnieć o tym, co było wczoraj, ponieważ to było wczoraj, przeżyłeś coś wczoraj, w pewien sposób zostałeś przeprowadzony przez wczorajszy dzień i dzisiaj zapominasz o tym, co było i zaczynasz wszystko od nowa, w inny sposób. Absolutnie nie. Taniec to sztuka łączenia kroków. O niczym nie zapominamy, niczego nie odrzucamy. Łączymy to, czego się uczymy. To, co przeżyłem wczoraj, chcę przeżyć również dzisiaj. Jeżeli wczoraj chciałem przeżyć ten dzień w sporze z moim Herodem, z tym, który chce we mnie zabić to, co słabe, to, co nieporadne, to, co takie dziecięce, takie potrzebujące wszystkiego, w imię przemocy, mocy, dominacji, siły, władzy, decydowania o wszystkim samemu. Jeżeli tak chciałem przeżyć wczorajszy dzień, to tak samo chcę przeżyć go dzisiaj. Również w tym zmaganiu się z moim Herodem, w tej niezgodzie na to, aby duch tego świata wmawiał mi swoje kłamstwa. Ja mogę być słaby. Moja słabość, moja kruchość, moja nieporadność są moim pięknem, są moim bogactwem, są przestrzenią, w której ja spotykam Boga. Bóg tam się rodzi, Bóg tam na mnie czeka. Moje największe nędze są Jego tronem. To był wczorajszy dzień. Ja dzisiaj chcę przeżyć go tak samo, ubogacając o to, w jaki sposób Duch Święty dzisiaj mnie poprowadzi. Dzisiejsze słowo to 48 wiersz 5 rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza oraz 6 rozdział tejże Ewangelii, wiersze od 1 do 15. Ale najpierw pomódl się do Ducha Świętego.
Zamknij oczy tak, aby Twoje serce zostało uwolnione, bo w nim masz wszystkie słowa, które możesz teraz wypowiedzieć. Powiedz Duchowi Świętemu, że Go kochasz, że Go uwielbiasz, że dziękujesz Mu za to doświadczenie, za to, że On jest, za to, że Cię prowadzi, przenika, uzdrawia, że daje swoje światło, swoją wrażliwość, za to, że otwiera w Tobie swoje źródła. I poproś Go, aby Duch Święty otworzył Twoje serce na Boże Słowo. Tak, aby Boże Słowo z całym swoim bogactwem mogło w Twoim sercu zamieszkać, przeniknąć je, przemienić. Aby mogło Tobie odczytać Ciebie. I poproś też, aby Duch Święty otworzył skarbiec Bożego Słowa Tobie, abyś tu mógł je zrozumieć, przyjąć, pozwolić się poprowadzić. Pomódl się do Ducha Świętego. Tę modlitwę masz w sercu. Wydobądź ją. Dzisiejsze słowo. Posłuchajcie. Bądźcie więc wy doskonali, jak doskonały jest Ojciec wasz niebieski. Strzeżcie się, żebyście uczynków pobożnych nie wykonywali przed ludźmi po to, aby was widzieli. Inaczej nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Kiedy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak obłudnicy czynią w synagogach i na ulicach, aby ich ludzie chwalili. Zaprawdę powiadam wam, ci otrzymali już swoją nagrodę. Kiedy zaś ty dajesz jałmużnę, niech nie wie lewa twoja ręka, co czyni prawa, aby twoja jałmużna pozostała w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. Gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią w synagogach i na rogach ulic wystawać i modlić się, żeby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, otrzymali już swoją nagrodę. Ty zaś, gdy chcesz się modlić, wejdź do swej izdebki, zamknij drzwi i módl się do Ojca Twego, który jest w ukryciu, a Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Na modlitwie nie bądźcie gadatliwi, jak poganie. Oni myślą, że przez wzgląd na swe wielomóstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie podobni do nich. Albowiem wie Ojciec wasz, czego wam potrzeba, wpierw, zanim go poprosicie. Wy zatem tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, niech się święci imię Twoje, niech przyjdzie królestwo Twoje, niech Twoja wola spełnia się na ziemi, tak jak i w niebie. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze winy, jak i my przebaczamy tym, którzy przeciw nam zawinili. I nie dopuść, abyśmy ulegli pokusie, ale nas zachowaj od złego.
Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. W jaki sposób prowadzi mnie dzisiaj to słowo? Przede wszystkim jest to słowo o doskonałości, które może wydawać się kompletnym zaprzeczeniem tego, o czym mówiliśmy wczoraj. Wczoraj mówiliśmy o naszej kruchości, naszej słabości, naszej nędzy. O tym, że to jest nasze piękno i nasze największe bogactwo, bo tam czeka na nas Bóg. Bóg się uniża. Bóg rodzi się w Twoim żłobie, w Twojej nędzy, w centrum Twojego grzechu. A dzisiaj słyszymy o doskonałości. Słowo, które przywodzi nam na myśl perfekcjonizm, brak błędu, to, że zawsze stajesz na wysokości zadania, zawsze wiesz, jakich użyć słów, na jakie zdecydować się postawy, reakcje, jakich dokonać wyborów. Doskonałość, perfekcyjność. Rzeczywiście o to chodzi. Przede wszystkim, gdybyśmy zajrzeli do tekstu greckiego, nie ma tam mowy o rozkazie, bądźcie, coś, co zostaje nam narzucone. Masz być i tyle. Masz ty wyrobić w sobie doskonałość, czymkolwiek by ona nie była. Tekst grecki mówi będziecie. To jest słowo pełne oddechu. To słowo, które otwiera przed nami perspektywę drogi. My się mamy stawać, mamy dojrzewać, mamy wzrastać. W tej parafii, w której jestem, Kościół jest w budowie od wielu, wielu lat. Kiedy sobie tak chodzę wokół niego, on jest dla mnie katechezą o mnie. W tym swoim nieotynkowaniu, odarciu, surowości, w tych cegłach, które w niektórych miejscach położone są ładnie, schludnie, równo, ale w innych tak trochę krzywo. Gdzieś tam wystają kawałki betonu, druty zbrojeniowe, gdzieś wiszą kable. Patrzę tak na ten kościół i widzę siebie. Jestem dokładnie taki sam, jestem cały czas w budowie. Ze mnie również gdzieś tam wystają jakieś kłujące druty, wiszą jakieś kable, ja nie jestem w kontakcie z sobą, ze swoją głębią. Gdzieś tam ten kontakt został przerwany, przecięty. Jestem jak ten kościół w budowie. Jestem Bożą budową. Taki często nieciekawy, Nie ma na czym wzroku zawiesić. Nic nie przyciąga uwagi. A jeżeli już, to wrażenia nie są zbyt estetyczne. Taki właśnie jestem, tak się czuję. Będziecie doskonali. Jestem budowany przez Pana Boga. I tak jak w przypadku naszego Kościoła, ktoś wpadł na pomysł raz czy drugi, żeby coś dobudować, nie patrząc w projekt, i teraz okazuje się, że te modyfikacje trzeba zburzyć, trzeba je zerwać, zniszczyć. Ze mną jest tak samo. Pan Bóg co jakiś czas musi coś zburzyć, bo ja sobie coś buduję, bo brakuje mi cierpliwości, bo mam swoje pomysły. Dobudowuję sobie coś, co kompletnie nie jest moim projektem. To nie jestem ja, to jest mi zbędne, niepotrzebne, ale wydaje mi się, że należy to zbudować. Pan Bóg musi wtedy to zburzyć. I to trochę boli. Ale On nie zostawia mnie ruiną. On mnie buduje po swojemu. Buduje według projektu. Dlatego cieszę się, że mogę przeżywać to doświadczenie, te 33 dni rekolekcji, bo dla mnie to jest doświadczenie Boga, który mnie buduje, który mnie w pewnych miejscach burzy, kruszy i to się już dzieje. Jestem mu za to wdzięczny, chociaż nie jest to proste. Nie jest łatwo się na to zgodzić, ale ja wiem, że On robi to z miłości. Więcej, uderza we mnie ciosami swojej miłości, bo On w taki sposób burzy, burzy swoją miłością. Ale po to, żeby mnie odbudować. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy On mnie w końcu odbuduje po swojemu. A ja już naprawdę nie chcę bronić się przed Jego miłością. Mam już tego naprawdę dosyć. I proszę o bezsilność. Chcę być naprawdę bezsilny wobec Boga. Chcę nie mieć siły, nie mieć już ochoty, żeby bronić się przed Nim. Będziecie doskonali. Tekst grecki używa tutaj słowa, Pan Jezus używa tutaj słowa, którego użyje jeszcze raz na krzyżu, kiedy będzie umierał i kiedy wyda tchnienie, opróżni się ze swojego ducha i wtedy powie: wykonało się. I to jest to samo słowo. Doskonały i to wykonało się. To znaczy, ja doszedłem do celu, strzeliłem w dziesiątkę, wypełniłem całkowicie swoją misję, przeżyłem cudownie swoje życie. I to mówi człowiek przybity do krzyża, w agonii, umierający, odrzucony, opluty, storturowany, z pękniętym sercem, połamany, taki kompletnie nieciekawy, w zupełnej swojej słabości.
Tak po ludzku jest coś bardziej, bardziej nieporadnego, bardziej niepotrzebnego, bardziej słabego, poniżonego niż przybity do krzyża, wyszydzony, odrzucony. I ten człowiek mówi: dotarłem do celu, strzeliłem w dziesiątkę, przeżyłem cudownie moje życie. Do jakiej doskonałości zaprasza nas Pan Bóg? Jaką doskonałość nam obiecuje? Będziecie doskonali, to znaczy słowo, które używa Pan Jezus, nie ma nic wspólnego z perfekcjonizmem, nie ma nic wspólnego z właściwym dokonywaniem wyborów wszędzie i zawsze, i z byciem na wysokości zadania i brakiem błędu, pomyłki. Absolutnie. Będziecie doskonali, to znaczy wy zmierzacie do pełnej formy człowieczeństwa. Będziecie w pełni ludźmi. Człowiek w pełni uformowany to jest ten przybity do krzyża, ten umierający z miłości. Dlatego doskonały. Doskonałością jest miłość, ale żeby kochać, ty nie musisz być wszystko wiedzący, wszystko potrafiący. Nie musisz być zdrowy. Żeby kochać, nie musisz być bogaty, nie musisz być przystojny, nie musisz być piękna, żeby kochać. Możesz być przybity do krzyża. Możesz być odrzucony, wyszydzony, żeby kochać. Możesz taki być. Możesz być chory. Żeby kochać, nie musisz być zdrowy. To nie jest prawda, że najważniejsze to, żebyśmy zdrowi byli. To nie jest prawda. Najważniejsze, żebyśmy kochali. Ja ten dzisiejszy dzień chcę przeżyć w taki sposób. Kochając. A mogę kochać, bo jestem słaby. Kochają tylko słabi. Ci, którzy są silni, myślą, że są silni. Oni nie kochają. Oni torturują. Oni są zimnymi moralistami, którzy tylko wymagają. Narzucają ciężary, których sami nie chcą nosić. Kochają tylko słabi, tylko biedni. Kochają tylko ci, którzy znają smak upadku, niekonsekwencji, kruchości. Kochają tylko tacy. Chcę przeżyć ten dzisiejszy dzień w taki sposób i chcę go przeżyć w ukryciu. Chcę go przeżyć w intymności z moim Ojcem. Duch tego świata będzie mi mówił, że nie mam Ojca, że jestem sierotą, że muszę nadużywać słów, tłumaczyć, bo tak modlą się poganie. Poganie to ci, którzy żyją jak sieroty, są sami, muszą o wszystko zadbać sami, zatroszczyć się.
Ja mam Ojca. Policzcie sobie, ile w tym dzisiejszym słowie, ile razy w tym tekście występuje słowo Ojciec. Ono się wręcz narzuca. Ojciec, Ojciec, Ojciec. Bóg jest moim Ojcem. Chcę przeżyć ten dzisiejszy dzień w intymności z moim tatą. W tej mojej wewnętrznej, tajemnej izdebce, w tym moim sekrecie z Panem Bogiem, z moim Ojcem, z moim tatusiem. To nie jest prawda, że ty musisz wszystko wszystkim wyjaśniać. Dowodem na to, że ktoś rzeczywiście ma relację z Bogiem, jest to, że dzieją się w tobie takie rzeczy, w tej twojej tajemnicy, w tym twoim sekrecie, w tej twojej głębi, w tej twoim pokoju wewnętrznym, ukrytym, sekretnym, że kiedy próbujesz o tym opowiedzieć, a próbujesz, bo masz osoby, z którymi chciałbyś się tym pięknem podzielić, zaczynasz o tym mówić i musisz zrezygnować, bo brakuje ci słów. Ja chcę w to doświadczenie wejść, w tę tajemnicę, w ten sekret. Przeżyć ten dzisiejszy dzień z moim ojcem, z moim tatusiem, bo mam ojca, bo mam tatusia, który się o mnie troszczy, który uczy mnie miłości, przebaczenia, patrzenia na innych ludzi nie jak na rywali, na niebezpieczeństwa, na zagrożenia, ale jak na braci, nawet na tych, którzy mnie naprawdę ranią. I to się rzeczywiście dzieje. Bóg uczy mnie kochać. I uczy mnie kochać moje słabości, moją nędzę. Duch tego świata mówi mi: bądź silny, bądź konsekwentny, bądź zwycięzcą, posiadaj, niszcz, rywalizuj, zamykaj się, dbaj o swoje. Duch Boży mówi mi: kochaj. I tak chcę przeżyć ten dzisiejszy dzień. Odrzucając ducha tego świata, odrywając się od niego. Ja nie chcę, żeby duch tego świata miał we mnie miejsce. Na ten dzisiejszy dzień niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, przez wstawiennictwo Maryi, Matki Pięknej Miłości, Oblubienicy Ducha Świętego. Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.
Modlitwy, które przypisane są, polecane są na ten pierwszy etap, na te pierwsze 12 dni odrywania się od ducha tego świata. Te modlitwy możecie znaleźć, odsłuchać, wspólnie się pomodlić w tym nagraniu z wczorajszego dnia. Te modlitwy to hymn do Ducha Świętego, czyli przyjdź Duchu Święty, o Stworzycielu Duchu przyjdź. Dalej witaj Gwiazdo Morza. Możecie te modlitwy znaleźć sobie również w internecie, jeżeli nie macie tekstów. Magnifikat, czyli pieśń Maryi i chwała Ojcu. Pięknego dnia, pięknego tańczenia z Duchem Świętym, pięknego przygotowywania się do tego szaleństwa, miłości, oddania się, całkowitego oddania się Jezusowi przez ręce Maryi. Cudownego, błogosławionego dnia. Z Bogiem.